No i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku no jadę sprzedać ziemniaczki. Na razie jedną przyczepę, no bo ja mam tam na GPS-ie ustawione, no to widzicie, jak to jest daleko. Sąsiad, no to nie wiem, co robi, ale miał być na Sibiradiu.
Jadę zaraz, jadę kupywać słomę.
O, jest właśnie. Aha, no to super. A nie chciałbyś może kostek kupić?
Nie, ja podziękuję, nie chce mi się z tym układaniem. Ja mam rolki kupione od znajomego.
Mhm. Ty, a słuchaj, a nie chciałbyś może ziemniaczków trochę kupić? Cena u mnie atrakcyjna jest, bo ty, jak byłem u ciebie...
15 zł za worek.
Ta, jak za worek? U mnie to od tony się liczy, człowieku.
To nie, bo ja wiem, po ile ty liczysz. Ode mnie już kolega mówił, po ile ty.
No po tyle, ile tam na skupie mi liczą, czyli chyba 745 zł aż za tonę.
Dziękuję. Nie
Ale to jest zwyczajna cena, taniej nie kupisz.
się spodziewałem. Kupię. Nie kupię. Ani.
No to dobra. No i ja tam jadę.
Dzisiaj mam jechać po ziemniaki.
Co?
Na skup. Dzisiaj mam jechać też po ziemniaki.
No to dobrze. Tu w ogóle ktoś i tego łąkę zaorał całą, pole se zrobił. Ciekawe, co to za menda. Ale no, ja jadę. No myślę, że sąsiad pieniążki ładne zarobia. A może jednak dla tych swoich świnek, bo ja byłem tam na twoim gospodarstwie, pamiętasz, jak mnie odprowadzałeś, no to świnki masz, no to może byś tego.
Zarabiaj. No to.
Znaczy nie masz jeszcze, bo chyba będziesz kupował dopiero.
Nie no, już mam mieć, no. Mam.
A ja tego. Ja w ogóle ziemniaki. Fajna ta twoja Anna, może mi wykopiesz w przyszłym sezonie akurat ziemniaczki.
Mogę wykopać, ale
Bo widzowie, się zdecydowałem, jedno pole zostawiłem. Tam chyba miał być jęczmień, siany tak samo, ale zostawiłem. Albo kukurydza, tak miałem tego, myślałem. Ale się zdecydowałem na to pole koło sklepu, co tam jest. Zdecydowałem się na ziemniaki, takie całe pole ziemniaków. Sąsiad akurat Annę ma, to mi wykopie. Oczywiście no za drobną opłatą.
za drobno za ziemniaki bierzesz.
Co?
Zobacz. Tanio ci wykopę.
No zobaczymy, ile ton, bo możemy też od tony policzyć. Albo od godziny.
Nie, to nie, bo to za ma... Nie, biorę od tego.
Hektara?
Nie, bo tam hektara nawet nie ma.
Mhm. No to czego to bierzesz?
Zobacz.
Ale nie chcę.
Centymetry. Od centymetra biorę.
O ty. Ciebie co? <laughs> Oj, to nie, to nie podziękuję.
Nie, od rządki. Nie, ale tak seryjnie, tak mówię, to od rządki biorę.
No jak to ma mi się opłacać?
Musicie opłacić.
Musi mi się opłacić, bo inaczej twoich usług nie biorę.
Oś ty chuj.
Jak ja bym miał tego? Zapłacić za coś, co mi się nie opłaca.
Płacać się, pani. Nie wiesz jeszcze jak? Płacę.
O kurwa, źle wjechałem. Dobra, wysypię tu jakoś, może nakręcę. Te bramy niepotwierane, ja tu się sprawdzę. O, coś się tam tego. Pieniążki już widzę lecą na konto, można to otworzyć, można to otworzyć. To od razu mogli tak zapraszać człowieka, a nie. No i widzowie, za taką jedną przyczepę, no 5000 prawie i ocena środowiska 317 dodatkowe. No to dobra tam, w miarę git. Nie powiem, że źle, bo w sumie naprawdę jak za taką przyczepę, a pomyśleć, co widzowie będzie w przyszłym roku, jaki rozwój wpadnie. Jeśli tak całe pole, tam chyba jest 80 arów, coś takiego. A ty co aktualnie robisz?
Dalej tą słomę ładuję.
A ile jej kupiłeś?
20 belek.
Mhm. No to okej. Ja sobie miałem, o, wiem co ja miałem sobie właśnie sprawdzić. No to pole ma 46 arów tak ogółem. Co ziemniaki sobie będę siał. Sadził. A dzisiaj jeszcze w ogóle opryski są. Takie, no wiadomo, rozsiewanie. Na tych polach ostatnich, co ja sobie poza odcinkiem je tam wszystko posiałem. Sąsiad ty chyba też, z tego co mi wiadomo.
Aha, tak.
No niestety sąsiad widzowie nie chciał pomóc, więc dla jego no to on w sumie nawet kanału na YouTubie nie ma, więc łapki w dół nie zostawicie, ale dla mnie możecie łapkę w górę zostawić, widzowie.
Nieprawda, nie zostawiajcie.
I subskrypcję, bo fajnie te subskrypcje idą. No a w kolejnym...
Nie zostawiajcie mu.
Dobra, tam sąsiad nic nie mów.
Jest.
W ogóle jak ktoś się dobrze zna na tych mapowaniu i innych takich rzeczach, czy ja to tego, to czy do tego Szpakowa, bo ja złe Szpakowo pobrałem bez tych nowych upraw, co wiecie, są tam. Nie mogę update'u ogółem pobrać, jeśli o to chodzi. A które te nowe uprawy chyba są już od 2 miesięcy tak naprawdę. Bo by się przydały, wiecie, zawsze to by ta kukurydza fajna, gryka tak samo. Lucerna, no to ja lubię tą lucernę ogółem siać se, więc wiecie o co chodzi. Więc jak ktoś się zna, no to by mógł, chyba w linku w opisie jest tam link do Discorda, albo link, albo nazwa mojego tego Discorda. By mógł tam napisać, jakby to zrobić, żeby dodać te nowe uprawy. Bo jakoś te poradniki, co ja oglądałem, to Takie niezrozumiałe jak lektury w szkole. Więc no, co, wiecie, o co chodzi. O i właśnie tutaj po prawej stronie będę właśnie te ziemniaczki siał. Sadził, przepraszam, się myli mi to. Sąsiad, jak potrzebujesz, to autosanka jest wolna, ale zapewne już ci niepotrzebna jest.
Nie, na jeden transport będę woził po 9, może po
No, tu w ogóle sobie zakupiłem takie fajne Polifoskow Plus, więc no, ty chyba sąsiad też masz, bo mi właśnie polecałeś takie.
Fosko i Foską i Zach.
Tam jeszcze ziemniaczki zostały, ale to wiecie, poza odcinkiem. Ja sobie... O kurwa, ja już wiem, czemu ja tym przepraszam, 30 fajna jest, ale ja już wiem, dlaczego 30 mnie tego nie rozwożę. Bo w tamtym sezonie no nie rozwoziłem jednak. No to widzowie, dzisiaj odcinek jedynie z Maseja. Widzicie pięknego oto Maseja, ale dawno nim nie robiłem, jeśli o to chodzi. Bo no Masejem mało co robię.
A ja tylko za torem robię.
Wiem, bo było prasowanie, więc no. Ale, a ty nie masz innego ciągnika?
Mam 30, ale 30 nie mam przy turze. Tego.
No na razie taki okres. Ty w ogóle coś zamierzasz robić tą 30?
No sieść na wozy i pryskać jeszcze może dzisiaj.
Kurde, nie do tego siadłem, co chciałem. To muszę włączyć, a to muszę wyłączyć. A do czegoś innego ci jest ta 30 w ogóle potrzebna, czy tylko do tych dwóch rzeczy?
Wejdź. No to jest ciągnik pomocniczy.
Mhm.
A co by chciałbyś kupić?
Tak, no czyli mi dwie 30. To byś zrobiły jedną 60? O, widzę pytania, nie znasz odpowiedzi na pytanie.
Zrobiły? Zrobiłyby.
Ale tak w sumie to jakbym miał dwie 30, mógłbym je sprzedać i kupić 60.
Nie, to, ale ja bym ci ją sprzedał 30 za 15-20 tysięcy.
Tu widzowie sąsiad menda tam, nie to pole, to pole jest ładne, fajne, ale tam z daleka sąsiad o tutaj menda se pole ma. Więc no wiecie, o co chodzi.
A nie, tylko nie będę.
Czekaj, tak, to pole jest nie twoje, to jest twoje, tu jest trawa. O i tutaj jest moje, dobra. No to już wszystko wiadomo. Mogę wjechać, mogę wjeżdżać. A i w ogóle jak ktoś wie, czemu się mam takie no czarne tekstury, jeśli chodzi o na przykład właśnie taki nawóz albo no wiecie, ziemniaki czy coś, wiecie, no to możecie napisać w komentarzach, jakby to pomogło. Możecie to opisać w kilku, możecie w jednym, ale długim, jak wolicie.
Jak się ktoś zna w ogóle. Ech. Szybko to może jakoś minie w sumie. I tu jeszcze...
No ja z pierwszym rządkiem jak dopiero wracam.
Myślę, że to ja dzisiaj zrobię troszkę. O, trochę się mi tutaj tego jęczmienia zasiało. To pole 148, jeśli chodzi o mapki, to ono jest tak numerami oznaczone. To oj, ma strasznie źle, bo jak tutaj ma takich sąsiadów. I to nie mówię tylko o nas.
Dobrze, no.
Bo tu jeszcze inne osoby mają pola.
Jak to pole tylko ja kupię, to obiecuję, zabiję każdego, co na nie wiedzie.
No, jeśli w ogóle kupisz. Ech, mi na razie takie coś wielkie pole, no to nie jest zbytnio potrzebne, więc no.
Mi jest potrzebne, bo ja mam za mało pola.
4 pola masz na krzyż i się ciesz tam. Ło, karnistry z paliwem zostały tutaj, zapomniałem, to ja tak w locie je napełnię. Tutaj trochę maseja. No i tam jeszcze dwa karnistry zostały, no to się nic nie dzieje. Przecież nie ukradną, jak już miesiąc one siedzą i nikt nie ukradł, to kurde. Taki sąsiad by miał ukraść. Choć on w sumie taki złodziej. A nie ma co na miedzę też i pryskać. Bo tu nie moje pole, ani nie sąsiada, a jakby sąsiada, to tym bardziej.
Okej, chuj to jest.
Ty, a bo ty mi tak, ty mi w sumie to jesteś potrzebny aż do wykopków mi jest.
No nie wygrałem.
Ty, a w ogóle, bo ja mam do sadzenia ziemniaków, a i ty masz do sadzenia ziemniaków sadzareczkę.
No mam sadzareczkę, no i co?
A moglibyśmy się tak umówić, że u mnie zasiejemy tymi dwoma sadzarkami i u ciebie ja ci pomogę?
Możemy, ale zasadzimy, a nie zasiejemy.
Dobra, zasadzimy, bo twoje pole nawet większe jest, to dla ciebie to jest plus. Dla mnie tak samo.
No ja, bo ja mi długo zejdzie, trzeba, że dwoma rządkami sadzić.
No ja mam takie same dosłownie, tylko ja chyba mam mniejszą pojemność.
Ale ja, no ja mam tą taką pomiędzy, taką nie kupowałem tej największej.
A, no to mamy chyba podobne, jeśli o to chodzi.
Nadstawki nie brałem.
To ja chyba lotką brałem, ale nie jakąś tą największą.
A lekką brałem też, nie? Nie tą gigantyczną, tylko tą lekką.
No to mamy takie same. No to idealnie.
Pomogę, ale dostanę od ciebie ziemniaki, ale po tańszej cenie. Do sadzenia, sadzeniaki.
To ja nie mam takich nawet, jeśli o to chodzi.
To muszę sobie kupić od kogo innego sadzeniaków.
Ja też będę kupował sadzeniaki, jeśli o to chodzi. To możemy kupić tego, a taniej wyjdzie nam we dwójkę.
Możemy, dobra.
Jak kupimy, jeden kupi tego i drugi kupi. Ja nie wiem, ja tam z kilka worków kupię tych sadzeniaków, bo to schodzi.
Ja muszę więcej, bo ja może jeszcze ten koło podwórka przerobię ten mały taki kawałeczek łąki na...
O, właśnie, a nie chciałbyś mi może tą łąkę oddać?
Którą?
No tam koło gospodarstwa, co ty tam nieużytek masz, akurat dla mnie by się przydał. Bo ja mam łąkę niedaleko ciebie właśnie tam.
Tą 95? Tą działkę?
No, ja mam 97.
No to byśmy się mogli zamienić.
Ale co zamienić? Ja nie chcę się zamienić, ja chcę w dzierżawę.
Dobra, mogę dać ją w dzierżawę. I...
Albo w sumie, kurde, ty ceny to nie wiadomo jakie dasz, a ty Roundup jeszcze tam możesz dać.
Nie, ile tam jest? Muszę zobaczyć, sprawdzić w papierach, ile tam jest tego.
Nie, tam hektara nawet nie ma, jeśli o to chodzi.
Powiedz. Tu jest 10 arów.
No to nie wiem, tam stówkę rocznie.
Miesięcznie jak już.
No to 5 zł miesięcznie.
Stówkę miesięcznie, bo inaczej paszowownik.
A jaki to jest dla mnie interes, że kurde, ja ci będę 1200 zł płacił za 10 arów.
Taki sam, że potem będziesz to mógł to odkupić za darmo.
A na ciul mi taki kawałeczek.
No masz obok.
Ale to ja nie myślę tego, żeby to kupować.
To na chuj głowę zawracasz.
Bo ja chcę tylko dzierżawę. Za 100 zł rocznie.
Dobra, ale to ja już ją tak to tylko ten. To ja już tak to ją daję na konto z dzierżawami. Już oddałem na moim koncie. Na dzierżawę. No, albo się innego znajdzie gościa, co będzie chciał, to...
Dobra, to jak tamtego. O, tutaj koleżka ma pootwierane wszystko, kurde. Krówki u niego łażą porządnie.
Jakiego ja mam sąsiada tej wsi?
No i dobra, widzowie, tam trzeba było, wiecie, letkie cięcie zrobić, bo trzeba było, no tam przejeżdżałem, kurde. Sąsiad coś mi chciał powiedzieć, ale to tam jednak się rozmyślił o tej dzierżawie, więc no. I coś tam mówiłeś, sąsiad, jeszcze?
<laughs> O kurwa.
O, tutaj nie dosiałem. A ty do logopedy się może udaj. Bo coś niewyraźnie mówisz.
Kawę piję. Kawę piję.
Aha. A skąd ty masz kawę w ciągniku? No i się nie dowiedziałem.
W termosie.
No, on to ma kiedy sobie kawę do termosu robić, a ja to już nie.
Z tamtego tygodnia. Niedzieli.
No i to i tak ciepło.
Ale właśnie ja.
Mhm. To pole tak samo szybko. No to jest w sumie przedostatnie pole, nie będę was zabierał, wiecie widzowie, aż na to dalekie pole, bo no nie ma zbytnio po co. Więc no.
Dobra, tutaj ostatni przejazd został. Dobra. I na przykład tutaj, widzowie, pomyślcie sobie, jaka tu by była akcja, jakby tutaj sobie żytko zasiać, ale to zielone. Tak samo jak na tamtej serii, co była wczoraj, czyli na polskiej wsi. O, kostka została, a to jak tam nawozem ją letko tego, ona to i tak chyba na sprzedaż pójdzie. Więc nie ma co tego. Albo ją gdzieś po prostu spalę ją na ognisku, bo nie ma co takich dawać. A zaraz jeszcze się krowy potrują komuś i później kłopoty będą.
I jeszcze 3 belki i jadę już z ostatnim transportem.
No ja już się wracam. Więc no. O, coś tu tak słyszę, kurde, to CB radio.
Mhm. Frankuję, no.
Coś się zacina. Kurde. Te mikrofony. Teraz takie badziewne w tych CB radiach porobią. I tego.
Mi gruszka pękła od radia.
O, zobaczcie, widzowie, zobaczcie. Sąsiad, mynda, złodziej i cham. Nie, no żartuję, bo to sąsiad mi na usługach jesteś potrzebny. Tak, tak, razem sadzimy ziemniaki będziemy. Ty mi będziesz kopać ziemniaki, ja ci będę kosił. Czyli ja tobie też jestem potrzebny.
No ja ci będę jeszcze pracował, nie pamiętaj o tym.
Zobaczcie. No dobra, no tak, no wiem, wiem. Ale to od belki, nie wiem, 5, nie, kurde, za drogo. Ja, no dobra.
70!
Co tak drogo?
Ja brałem dzisiaj, kupowałem belki po 7.
Ale kupować, a robić to jest całkowicie coś innego. Zobaczcie, sąsiad tu ma tak, BMK młodzieżową <clears throat> na jakichś oponach sportowych. Tu właśnie ma tą Annę. Ja pamiętam, kurde, ja ją kupywałem, nie kupowałem, ja ją pożyczałem od kolegi, ale to nie wiem, czy to ta sama. Tu ma jakieś nawóz stały Zaksan i ta Polifoska w plus, czyli to samo co ja. Jeszcze takie odprowadzenie, bo no sąsiad... Kurwa, czemu to Rolexem jest? Tu jest Trauman, taki tego, rozrzutnik. Może też u mnie na usługach będzie robił. Tu jest Pilmecz, czyli to samo co i ja mam.
Mogę tak.
Więc no. Tu sąsiad na górze ma rozpierdziel gorszy niż u mnie, bo tak tutaj, o zobaczcie, krzesełko ma. Tutaj ma jakąś butlę z gazem.
A tak to wysadzić kogo?
Tu jest jakiś strach tego, ale na kostki to tu strasznie dużo miejsca jest, więc no.
Dobra, zamykamy. Tutaj jest jakaś pusta przestrzeń ogółem. O, zobaczcie, ile tu tego jest miejsca jeszcze. Więc no.
No.
Wszystko z żwirem tego, pewnie z jakiejś rzeki przywiezione.
A jakie z rzeki?
<clears throat> Tu jest Sipma, która będzie u mnie na usługach. Tu jest jakiś beczkosz, który no zbytnio mi niepotrzebny. Tu jest, widzę, rozsiewacz 30. Jakiś Sipma, tak samo Antek. O, no to ty masz większą w sumie, jeśli chodzi o tą Agro Z. No i tutaj Agro masz z tego, no to dobrze znacie. No i to jest tyle. A i tutaj pług jeszcze. Trzyskibowy.
Obrotów?
Obracany. Ja już nie wnikam, skąd pieniążki, no to są to tego. Dobra, no i co? No ja jadę na swoje gospodarstwo. Chyba że sąsiad ugościsz mnie. Czy nie ugościsz?
No, zapraszam na kawę.
Na kawę, a nie na coś mocniejszego. Dopiero 10 w sumie.
Można herbatkę z takim prądem delikatnym.
O, no to akurat sąsiad, ty u mnie i prąd też piłeś, to i ja u ciebie się napiję prądu. Ty to masz tu dużo miejsca tego, jeśli o to chodzi, ale by można troszkę skrócić to twoje gospodarstwo.
Już stodoły wyburzać nie będę. To już czekaj, niosę.
Dobra, daj tu sąsiad tą kawę z prądem.
To chodź tu na pełna ławeczka.
No jeszcze popatrzą tam. Ja tutaj tego, no daj.
Trzymaj.
Dzięki. Dobra. O kurwa, jebana. Co to własny wyrób, czy jak?
Własny, no.
O kurwa, no to dobra widzowie, ja się żegnam z wami, widzimy się w kolejnym odcinku, bo ja nie mogę nagrywać jak pijany wracam traktorem, znaczy no tego nie było. No i się z wami żegnam. Na